Siemano, siemano. Dzisiaj tak myślałem, czy jechać, czy nie jechać, bo wieje, ale jadę, pogoda jest super. Jadę niedaleko, bo tylko do swojej rodzinnej miejscowości. Pojeżdżę sobie po różnych zakamarkach, tam gdzie nie byłem dawno. Jak na prawie końcówkę września, to pogoda jest kurde zarąbista. <clears throat> Jakby to był lipiec albo sierpień. Kurde, dwadzieścia osiem lat tu mieszkałem, a jestem tutaj pierwszy raz. Zbiorowy cmentarz żołnierzy rosyjskich i niemieckich z pierwszej wojny światowej. dwadzieścia osiem lat tu mieszkałem, teraz mam pięćdziesiąt. Dopiero pierwszy raz tutaj byłem. Jakoś kiedyś się człowiek tym nie interesował.
Dlatego już też tu się nie było. I zaraz jadę trochę tu na dół Chełmna. Dawno tu nie byłem, zobaczyć, kurde, jak tam ner, jak tam ludzie żyją. I mamy rzekę Ner. Tu nawet widać dno, kurde. Aż dziwnie. Kto się interesuje drugą wojną światową, nawet i pierwszą, no to coś o Chełmnie powinien wiedzieć. Co tu się działo, co tu było. I mamy kościół. Teraz pójdę trochę tam, w te krzaki. I żeby nie iść pod tą górę z powrotem, to sobie pojadę tam. Przy autostradzie. I będę jechał dookoła. A na razie idę zobaczyć tamte rejony, w których dawno nie byłem. Tutaj przed wojną, w czasie wojny, po wojnie to się nie orientuję, ale most był tutaj właśnie w tym miejscu. Niedaleko. Był drewniany most. O, tu za bardzo nie pojeżdżę. Nawet nie wiem, czy kiedyś jak woda była, <coughs> czy woda była, jak woda wyschła, to było widać. A to wszystko pozarastało i nic nie widać. Właśnie prowadziła ta droga do, do mostu. To nawet chyba jeszcze były takie betonowe e, słupy z tamtych czasów. A nie wiem, czy są jeszcze. O, są. Nie wiem, czy będzie widać na, na filmiku, ale są tutaj dwa oryginalne jeszcze słupy. A nawet tych słupków jest więcej. Tu najwięcej to się działo w czasie drugiej wojny światowej. O, tu dobrze widać te słupy oryginalne z tamtych czasów.
Kościół w Chełmnie, widoczny z dołu. A tutaj w latach osiemdziesiątych zimą zjeżdżało się sankami z górki. Było zajebiście. Taka mała zmiana planów. Jak już tu jestem w okolicy, to odwiedzę rodzinę, którą nie widziałem trzydzieści lat, to lekko. Ja ich poznam, ciekawe, czy oni mnie poznają. A potem sobie pojadę właśnie tutaj przez Gaj, wyjadę w Rzuchowie i tak ostatnio sobie prysnę przez, chyba przez Majdany i, i dokoła. Jest dopiero czwarta, także spoko, mam czas. Chełmski piękny las, tu grzybów nie ma. Niby padało, ale w lesie sucho, a szkoda. Zaraz będzie zakręt, jak to mówię, zakręt śmierci. O, nic nie widać, coś jedzie. O, proszę. Kurwa. No teraz nie wiem, czy budynek jest na początku wsi, czy na końcu wsi. To się okaże za zakrętem. No i tak, tu jest numer trzydzieści. To będzie na końcu wsi. trzydzieści budynków, kuźwa. Ciekawe, czy tam gdzieś bym wyjechał? Czy się muszę cofać? No tam jest numer osiem, szybko poszło. O, jest, szósteczka.
I piesek. No. Odwiedziłem rodzinę. Wypiłem kawę. I udaję się w stronę koła. Już jest po piątej. To akurat wystarczy na dzisiaj jazdy. Ja tą osiemnastą dojadę. Przy dobrych wiatrach. Najbliższy sklep dziesięć kilometrów stąd. Tu się fajnie jeździ. Zero ruchu. Można sobie pośmigać fajnie. Tu jest moje miejsce na grzyby. Ale jak na razie to nic z tego. I co, ostatnia prosta. Także mogę w tym miejscu kończyć nagrywanie. No, fajny dzień. Jestem zadowolony. Także do następnego.